Czwartek, szóstego stycznia, uroczystość Objawienia Pańskiego. Z Ewangelii Świętego Mateusza. Inną drogą udali się do ojczyzny. Po spotkaniu z Panem Jezusem zawsze się wraca inną drogą. Droga do Jezusa każdego z nas jest indywidualna, inna, szczególna, bo jest tylko moja, bo to jest tylko moja relacja z Jezusem. Moja relacja z tym, którego kocham, tak jak z człowiekiem, którego kocham, to jest specyficzna relacja, nikt nie może jej naśladować, bo, bo ja, moja miłość, miłość tego człowieka jest inna do nas, do siebie. Jest szczególna. Droga do Pana Jezusa jest poszukiwaniem. My cały czas poszukujemy w naszym życiu tej drogi do Pana Jezusa. Droga z Jezusem jest już drogą znalezioną. Jest drogą szczęścia, jest drogą radości. Moi drodzy, Herod szukał, by zniszczyć. Dlatego Herod nigdy nie znalazł drogi do Jezusa, bo w jego sercu kryła się przemoc, nienawiść, chęć zemsty, zabijania. Jeśli w naszym sercu jest wiele nieuczciwości, pogardy, nienawiści, to nigdy nie dotrzemy do tego, kogo szukamy. Natomiast mędrcy szukali, aby się ubogacić i znaleźli. Jeśli człowiek rzeczywiście w swoim życiu chce się ubogacić, jeśli człowiek rzeczywiście w swoim życiu chce znaleźć szczęście, to szukając je zawsze znajdzie. Szukajcie, a znajdziecie, mówi, mówi w innym miejscu Pismo Święte. Moi drodzy, to jest najtrafniejsza droga. Znaleźć tą ścieżkę, tą pewność, ten szlak, te wytyczne, które cię zaprowadzą do Jezusa. A kiedy już staniesz u stajenki betlejemskiej, kiedy staniesz przy Jego żłóbku, kiedy spojrzysz Mu w oczy, tak jak mędrcy ze wschodu, to nie będziesz mówił, ile ty wiele trudu poniosłeś, aby Go szukać, ile drogi przebyłeś. Tylko w twoim sercu zapanuje prawdziwa miłość, prawdziwe szczęście. Moi kochani, ja wam życzę, żebyście każdego dnia byli na drodze do Jezusa, abyście każdego dnia znajdowali Jezusa, abyście każdego dnia byli szczęśliwi z tego, że znaleźliście to, co jest największym skarbem, największą miłością.
Niech Jezus, którego znajdziecie, ubogaca wasze serce i wasze życie, wasze rodziny, waszą codzienność. Na ten piękny dzisiejszy dzień, kiedy będziecie uczestniczyć w orszakach Trzech Króli, kiedy będziecie siadali do stołów z rodziną, przeżywali wspólnie tę uroczystość Objawienia Pańskiego. Ja wam mocą Chrystusowego kapłaństwa błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, dobrego dnia, do zobaczenia jutro.